No co? <laughs> Ja mam, że tak powiem, na kolanach.
Ja też. Ja, ja mam bober.
I <laughs> ty masz bober. Dobra. Yy, tak wyglądasz, możesz sobie, bo ja sobie patrzę na czas.
Cudownie.
Tak?
Dajesz.
No dobra, <clears throat> no to zaczynamy. Cześć, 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 witam Was, witamy Was na kolejnym odcinku Rozmów na Magazynowej czternaście A. A dzisiaj moim i Waszym gościem jest aktor, reżyser, producent Kuba Wons i powiem: Kuba, witaj w domu. <laughs>
Haha, po latach, prawda to. Prawda to, to tutaj wszystko się zaczęło. Tu w tym miejscu wszystko się zaczęło kupę lat temu. Byłem pierwszym chyba człowiekiem rzeczywiście, który wszedł do warsztatu, żeby go zobaczyć, czy jakkolwiek się nadaje. I natychmiast zadzwoniłem do Sylwestra, że chyba znaleźliśmy to. I potem nastąpił szereg lat, które chyba trwają do dziś, adaptowania tej przestrzeni na potrzeby teatralne. To jest niekończący się proces pewnie, ale ważne, że jest i trwa tak długo. To jest super.
No i to i naprawdę byłeś tym pierwszym, który odebrał klucze, wszedł i powiedział, no dobra, bierzmy to. E, I wiesz o tej adaptacji, bo też tyle lat, co pracowaliśmy, to co chwila coś trzeba było przerabiać, dorabiać, <laughs> więc...
<laughs> Tak, mój kręgosłup jest <laughs> tego najlepszym przykładem rzeczywiście. Odmalowanie całej sali, całej hali tej wtedy warsztatowej na potrzeby teatru na czarno zajęło mi kilka razy, <laughs> kilka razy tydzień mniej więcej. Ale jakaż to satysfakcja.
No w każdym razie jesteśmy, jesteśmy też dzięki Tobie, istniejemy dzięki Tobie. E, no ale przyszedł taki czas, kiedy wyfrunąłeś z gniazda rodzinnego e, i zacząłeś działalność już samodzielnie.
Tak.
Mm, I hmm, no jak to powiedzieć, no dzisiaj występujesz chyba w największym teatrze w Polsce.
Występuję w największym teatrze w Polsce. Mo- można to tak nazwać rzeczywiście, ponieważ yy, z- zajmuję się i produkcją, i reżyserią, i gram w spektaklach, które po prostu podróżują po całym kraju.
Nazwijmy to tak.
I jest tych tytułów, to w, w większości są niezinstytucjonalizowane e, produkcje. Po prostu jest duża, duża ilość grup i producentów, którzy po prostu produkują te spektakle, nie mając siedziby, ani nawet for, tak naprawdę dobrej, formalnej nazwy, ani, znaczy każdy jakąś ma, ale to nie są jakby znane nawet widzowi czasami e, produkcje, które produkują te spektakle. Jest tych tytułów jeżdżących teraz, myślę, koło setki. I oni grają, my gramy co weekend od piątku, czasami do poniedziałku.
Prawie zawsze dwa razy w całej Polsce, w różnych miastach i no, przeliczcie to sobie sami, <laughs> te prawie sto produkcji razy dwa dziennie, razy co najmniej trzysta czterysta osób dochodzące do tysiąca albo ponad tysiąc.
Mhm.
Tworzy to rzeczywiście największą widownię w kraju i największy teatr w kraju, który jest y, o dziwo takim szarostrefowym produktem, w sensie nikt o tym głośno bardzo nie mówi. Jest to cały czas chyba w środowisku teatralnym produkt drugiej kategorii, że tak można powiedzieć, jeżeli chodzi o artystyczny jego wymiar, co nie jest zawsze prawdą. Bo różnie z tym bywa, jak wiadomo, w, w każdym teatrze. Natomiast rzeczywiście myślę, że to jest największy teatr teraz w Polsce i ten, który jest najbliżej widza i ten, który jest pierwszym spotkaniem niektórych widzów, co wielokrotnie dają nam znać, jest pierwszym spotkaniem ludzi w naszym wieku, trochę młodszych i nawet czasem trochę starszych, z teatrem od czasów słynnej podstawówki czy przedszkola, kiedy byli na Czerwonym Kapturku i albo im się podobało, albo im się nie podobało, natomiast no, nie wiązali z tym jakoś <laughs> dalszej przyszłości swojej edukacji kulturalnej.
Mhm.
Więc rzeczywiście wiele osób przychodzi na te spektakle przez to, że one przyjeżdżają do, do nich, więc to im ułatwia te podjęcie tej decyzji. I przez to, że ten repertuar jest taki, jak jest, bo umówmy się, są to w większości produkcje lekkie i przyjemne i łatwe, komedie, farsy, chociaż i to się zmienia, co mnie bardzo cieszy, to okazuje się, że ten diabeł nie jest taki straszny, jak go malują i że teatr może yy, bawić. I to, myślę, wpływa też na ich dalsze decyzje potem. Łatwiej chyba im będzie pójść do teatru instytucjonalnego, na coś poważniejszego, kiedy już wiedzą, że no, to nie gryzie.
No tak, czy, no bo tych grup jeżdżących po Polsce ja próbowałem policzyć i powiem tak, trudno jest was policzyć.
Mhm. Trudno jest nas policzyć. My sami, my, my sami mamy problem, żeby się policzyć, ponieważ to jakby gdzieś tam kiełkuje, pączkuje, powstają cały czas nowe produkcje, niektórzy po prostu się rozdzielają w jakiś sposób naturalny, bo chcą iść na swoje i zaczynają zakładać swoje produkcje, więc rzeczywiście nie sposób tego policzyć, nie sposób to opanować.
Jest was bardzo dużo. Mhm.
Wiem, że jest nas bardzo dużo, że nawet już na etapie wyboru tekstu i zdobycia tego tekstu już się pojawiają konflikty, w sensie już się okazuje, że ktoś już o to pyta, ktoś to zaklepał, ktoś to zarezerwował, ktoś już to gdzieś robi.
Mhm.
A jako, że no, jak to w biznesie, nie wszystko się mówi głośno, więc no, dowiadujemy się tego u źródła na przykład dopiero. Czy w, w agencjach polskich, czy nawet za granicą okazuje się, że ktoś już w Polsce o to pyta. Więc rzeczywiście jest ogromna konkurencja. Przez to, co myślę jest zawsze dla widza z mm, z, z zyskiem dla widza.
Mhm.
Dla nas jest to coraz trudniejsze. Pytanie, ile ten rynek wytrzyma i kiedy zacznie się weryfikować, bo myślę, że powoli zaczął się weryfikować też, jeżeli chodzi o kwestię jakości tych produkcji, bo no, rozstrzał jest ogromny.
No ale to jest tak, że nie mówi się o was chałturnicy, o żadnej z tych produkcji nikt nie użył, nigdy nie użył tego słowa, że to są chałtury. To są rzeczywiście dobrze zrobione spektakle. No czasami...
Ta, no jest różnie. Powiedzmy to sobie szczerze. Jest różnie, różne są y, motywy <laughs> y, kierujące tymi produkcjami, w sensie po co one powstają, więc ta jakość jest naprawdę różna. Y, rzadko się, już coraz rzadziej się nas nazywa chałturnikami, chociaż no są, jest parę przypadków, gdzie można by było tak <laughs> powiedzieć.
Mm, ja bym...
E, ale przez to, że coraz większa ilość aktorów bierze w tym udział, coraz ilość aktorów naprawdę świetnych bierze w tym udział, ten poziom się powoli podnosi.
Mhm.
Widzowie też już do, coraz więcej mając doświadczenie, coraz więcej biorąc udział w tych spektaklach, też wyrabiają sobie pewnego rodzaju zdanie i, i, i zaczynają doceniać jakość czy produkcji samej, czy jakby nawet na poziomie scenograficznym, kostiumowym, czy doboru aktorów, bo powiedzmy sobie szczerze, no grają aktorzy, ale grają też ludzie, którzy aktorami nie są, albo są aktorami nie, nie, nie zawodowymi, powiedzmy, którzy nie, nie, nigdy nie byli w szkole, nie mają dyplomów, mają ogromne doświadczenie i sobie świetnie też radzą, albo sobie różnie radzą, ale są też ludzie, którzy absolutnie nie są aktorami, których występy są, wiadomo, no różne w zależności od wrodzonego talentu, ale do, nie, nie mieli też czasu, żeby się w tym wdrażać.
Mhm. Ale są rozpoznawalni, przyciągają.
Ale są rozpoznawalni, są przyciągani, więc mają jakby dosyć jasną funkcję w tym całym procesie i w tej produkcji, żeby przyciągnąć widza do teatru. Co ten widz tam zobaczy potem, no to już jest inna sprawa i to jak ktoś potem, że tak powiem, może sobie spojrzeć w, w oczy <laughs> po zrobieniu czegoś takiego. Boże, no. Najważniejsze jest to, co jakby też jest ważne i trzeba powiedzieć, że decyduje widz tak naprawdę, dopóki to się sprzedaje.
Mhm.
To znaczy, że jest na to jakieś zapotrzebowanie, ale no wszyscy ci, którym zależy <laughs> rzeczywiście i jakoś z teatru się wywodzą i, i, i go kochają, zależy na tym, żeby jednak ten poziom był jak najwyższy, jak najbardziej wyrównany i żeby rzeczywiście zaczęła się konkurencja też, jeżeli chodzi o jakość tych spektakli. Ale jest duża zmiana. Widzę też zmiany i repertuarowe, że, że te rzeczy przestają już te, te farsy, oprócz kilku żelaznych tytułów typu Szalone nożyczki, których, nie wiem, chyba trzy czy cztery produkcje jeżdżą równolegle, plus jeszcze są grane w mniejszych ośrodkach teatralnych cały czas.
Mhm. Są żelazne tytuły, które jeżdżą. Są.
Więc to jest jedno, o co biega, jakieś takie najdeje.
Mayday.
Są takie żelazne już można powiedzieć ra- ramoty, które świetnie się sprawdzają, bo, bo są wielokrotnie już prze, przerobione i wiadomo, że, że działają. Ale jeżeli chodzi o nowe produkcje, to rzeczywiście zaczyna się tendencja, żeby szukać tekstów mądrzejszych, które nie tylko mają bawić, ale w jakiś sposób poruszyć też inne emocje w widzu. I to nas cieszy, to mnie cieszy, bo sami też my jako produkcja, ja i Ania Mucha, z którą pracujemy i żyjemy, też postanowiliśmy iść tą drogą, żeby po prostu szukać tekstów bardzo ciekawych i, i, i mądrych. I, i, i ta, ta tendencja jest i mam nadzieję, że i nasze takie będą. Znaczy jestem pewien, że takie
Oczywiście, że tak będzie, bo y, te początki widza w teatrze od y, zabawnych fars, y, myślę, że spokojnie jak gdyby ten widz się rozwija też z tymi spektaklami, jest już, już myślę, jest gotowy na coś ciekawszego, poważniejszego. Mm, powiedziałeś y, szara strefa. Czy to się wiąże z tym, że was po prostu nie widać medialnie, że nie macie recenzji z tych spektakli, jesteście pomijani przez krytyków?
będą. Trochę, znaczy głównie, głównie mi o to chodzi, no bo to, że nie jesteśmy widoczni, nie można powiedzieć, bo wszędzie nas widać w całej Polsce i na słupach, które jeszcze działają i jakoś plakat nadal gdzieś tam w niektórych ośrodkach nadal działa i przyciąga, ale w, w przestrzeni internetowej na pewno już ludzie są zarzucani teatrem, <laughs> można powiedzieć.
Tak, to prawda.
Natomiast rzeczywiście chodzi o pewien wypracowanie pewnej sfery tego w, w, w życiu teatralnym, bo rzeczywiście o tym się nie mówi.
Mhm.
Nikt y, tych spektakli nie ogląda z recenzentów, którzy jeszcze nam pozostali.
Może pięciu mamy recenzentów.
Tak, jest, jest ich <laughs> naprawdę teraz garstka i rzadko kiedy trafiają oni do tych teatrów na te spektakle. Nie wiem, czy z własnego wyboru, czy z wyboru redakcyjnego, ale wielu jest też takich, którzy są właściwie wolnymi strzelcami, więc mogli pisać o wszystkim, ale trudno jest rzeczywiście, yy, trudno rzeczywiście jakąkolwiek recenzję albo, albo jakąkolwiek dobrą relację z tego wydarzenia, oprócz ścianek, bo to jest to, co jest jakby, potem poznajemy premierę, że się odbyła, że są zdjęcia ze ścianki następnego dnia.
Mhm. Mhm.
Ale czy ten spektakl <laughs> jest wart obejrzenia, czy nie, no to widzowie muszą się dowiedzieć sami. Oczywiście jest y, y, wprowadzona y, możliwość recenzowania spektakli na portalach sprzedażowych i sami widzowie y, recenzują te spektakle.
Jest.
Te recenzje są od sasa do lasa tak naprawdę.
No podobało mi się, bo nie podobało mi się, bo.
Tak, albo super fantastyczne, <laughs> chętnie obejrzę jeszcze raz, albo nie podobało mi się, bo nie dojechałam, bo spadł śnieg i stałam w korku.
Okej, <laughs> jedna gwiazdka.
Takie są, takie są.
Jedna gwiazdka. Jaki to ma związek ze spektaklem? Nie wiem, ale za to też zbieramy.
No jak to wy nie zadbaliście o to, żeby nie...
No tak, nie dowieźliśmy pani na lektyką na spektakl. Więc y, trudno jest też obiektywnie do nich podejść, y, znaczy jakiś wyraz dają, no ale też patrząc przekrojowo, to jednak wszystkie te spektakle mają dosyć wysokie oceny, między cztery siedem, cztery dziewięć na pięć, a sami wiemy, że z jakością jest różnie, więc no nie są to obiektywne, więc szkoda, że nie ma takiego, nie wiem, czy jest szansa, żeby stworzyć e, taką, taki mechanizm i, i takie, taką przestrzeń na, na, na dyskusję o jakości tych spektakli.
O. Mają, tak.
E, próbujemy też w, coś z tym zrobić, w sensie próbujemy jakiegoś sposobu, jeszcze e, nie, nie jesteśmy pewni, czy to będzie ten sposób, ale pracujemy nad tym, żeby stworzyć coś na kształt, nie wiemy, przeglądu festiwalu, co, czegokolwiek, co mogłoby przynajmniej zacząć jakąś dy, dy, dyskusję i znaleźć tę przestrzeń, która jest na całym świecie, na zachodzie yy, tak naprawdę najważniejsza przez wiele lat, nie wiem jak teraz, ale przez wiele lat i West End, i yy, Broadway bazowały na recenzjach.
Jest.
W sensie po premierze najważniejsze były recenzje. O tym powstawały sztuki teatralne same w sobie. O czekaniu na recenzję. Jedną, jedyną, najważniejszą.
Bo ta recenzja dawała,
Bo ta recenzja dawała gwarant tego, że ludzie przyjdą albo nie przyjdą, więc recenzenci wtedy to była po prostu, to byli, to byli bogowie, sędziowie najwyżsi, którzy decydowali o, o być albo nie być.
no to byli bogowie, no.
Dlatego te recenzje tych kilku najważniejszych gazet były, które się ukazywały wieczorem po premierze nawet, bo to było to, że to były już recenzje, które powstawały prawie w nocy i wychodziły w nocy. I ludzie jakby na to czekali. U nas nie czekamy na to.
My nie czekamy na recenzje, bo jak się ukazują, to się ukazują tydzień, dwa tygodnie po spektaklu. Yy, I ukazują się w miejscach, powiem tak, że mało, że tak powiem, czytelnych, tak? My tam trudno to znaleźć, ja się trochę śmieję, że recenzje spadły na krańce internetu. Yy.
Tak, no w ogóle tak, działy, działy kultury są już na samym końcu, a w ogóle, a w ogóle re, repertuar jest rzeczą, która się już nie drukuje na przykład.
<laughs> Krytyka teatralna. Tak, a są ludzie, którzy nie korzystają z internetu i, że tak powiem, oni mają ten nawyk i lubią sobie po prostu kupić gazetę i chętnie by zajrzeli na tą ostatnią stronę i zobaczyli, co jest grane w teatrach.
Tak.
No ale teraz niestety, że tak powiem, wszystko przeszło do sieci.
Tak.
Niektóre teatry. Wy na szczęście, jak się jeździ po Polsce, to mm, wasze plakaty też widać na słupach, co powiedziałeś, bo i tych innych produkcji też to jest, to jest to, że no ja myślę, że w Warszawie plakat dzisiaj w ogóle nie ma racji bytu, bo mamy taki śmietnik reklamowy, że on by się w żaden sposób nie, nie wybił, nie przebił przez ten śmietnik.
Tak. To prawda, to prawda.
Natomiast w miejscowościach, to przepraszam, ja powiem Kraków, ja pamiętam wasz plakat w Krakowie.
O, wielki.
Wielki plakat i powiem tak, że No ponieważ w Krakowie jakoś ta przestrzeń była uporządkowana reklamowa, więc po prostu na tym słupie po prostu człowiek szedł i no ten plakat atakował, przepraszam, <laughs> przykuwał uwagę, atakował, a to znaczyło jedną rzecz, albo ktoś się zainteresował i poszedł kupić bilet, albo szukać, jak gdyby gdzie ten bilet może kupić, albo wzruszył ramionami i stwierdził, że to nie dla niego tak naprawdę, tak?
Tak. To prawda. Prawda.
Ale jak gdyby przekaz był, ślad pozostał, działało.
Ale ślad pozostał, ślad pozostał.
No niestety Warszawa jest takim miastem, który cały czas nie może tego uporządkować, a szkoda, no może teraz jakoś to się uda zrobić, żeby plakat teatralny wrócił na swoje miejsce i żeby jak gdyby...
No, żeby nie trzeba było go drukować na po prostu Rivierze Remont, żeby był widoczny, bo to jest <laughs> jakby jedyny sposób teraz w Warszawie, to albo mural na kamienicy, albo rzeczywiście reklama, która zasłania budynek, wtedy się rzuci w oczy.
Tak, wtedy wszyscy zobaczą i jeszcze na przykład zaczną hejtować, że szpeci miasto, tak?
Tak.
Więc to... No ale w, w takich czasach przyszło nam żyć. Kuba, jest jeszcze jedna rzecz, którą robisz. Znaczy robisz wiele rzeczy, ale jeszcze jednej rzeczy chciałbym pogadać, bo raz do roku yy, odbywa się takie zdarzenie, wydarzenie teatralne, yy, Teatr w Parku i dokładnie tak.
Tak. Tak. Tak. Szekspir w parku tak naprawdę, bo tak, Szekspir w parku.
Szekspir w Parku. Co roku jest to chyba inna produkcja z tego, co kojarzę, co nie?
Nie jest tak do końca, nie, bo no, musielibyśmy mieć ogromne budżety, ale jeszcze ich nie, znaczy mamy i tak cały, jakby, najważniejsze jest w tym to, że to jest rzecz całkowicie sponsorowana przez prywatnych inwestorów i prywatnych sponsorów, za co im chwała, bo to jakby jest ostatni bastion takiego prawdziwego mecenatu kultury, gdzie rzeczywiście chodzi o to, żeby stworzyć sztukę, która ma cieszyć, niekoniecznie w zamian y, wymagając reklamy czy czegoś.
Mhm.
Więc my, my też jesteśmy w, nawet w przestrzeni dosyć czyści, jeżeli chodzi o zawartość y, reklamową jakąkolwiek, za co chwała, bo to jakby y, podnosi też poziom tego wydarzenia, nawet wizualnie.
Mhm.
Robimy rzeczywiście co roku, gramy Szekspira w parku, co jest projektem znanym na całym świecie od uh, dawnych, dawnych czasów.
Mhm.
Zaczęło się w Nowym Jorku, potem Londyn i właściwie każda większa stolica europejska i światowa ma jakąś wersję Szekspira w parku. My to robimy od ośmiu lat. Zaczął to John Weisgerber, Kanadyjczyk, który od wielu lat mieszka w Warszawie i którego takim ideą fix było, żeby, żeby Szekspir powstał w Polsce. Osiem lat temu zaczęło się to spektaklem Jak wam się podoba, jeszcze na dziedzińcu Domu, Domu Słowa Polskiego.
na Miedzianej. I tam to się bardzo ładnie wpas- wpasowało, mimo że to zupełnie miejska przestrzeń była. I nie pamiętam, no, odbyło się wtedy kilka spektakli. Oni potem grali to, jak wam się podoba, ja w tym nie uczestniczyłem jeszcze jako aktor. Grali to przez jeszcze kolejne dwa lata w różnych miejscach.
Mhm.
Po czym rzecz przeniosła się do Wilanowa. Mieliśmy jeden, potem była pandemia jeszcze, przed pandemią mieliśmy jeden dwudniowy taki zestaw tekstów Szekspira, które były w Konstancinie e, mówione. To były jakieś monologi, jakieś krótkie sceny przerywane e, sonetami Szekspira, granymi przez Stanisława Sojkę.
Mhm, mhm.
Wszystko prowadził Maciek Orłoś jako taki konferencjero, wodzirej i du, taka dusza prowadząca nas przez, e, przez te szekspirowskie historie. E, Więc to też było super i potem przeniosło się wszystko do parku, do ogrodów królewskich pałaców w Wilanowie i tam do dziś jesteśmy. Była tam zrobiona Romeo i Julia, która była też grana dwa lata i dwa lata temu zrobiliśmy Sen Nocy Letniej, który tak naprawdę zmienił wszystko, ponieważ do tej pory z różnych względów ta widownia sięgała pięciuset maksymalnie.
Mhm.
Wiem, że na Romeo i Julii było wtedy siedemset osób, a od snu zaczął się jakiś absolutny szał i my byliśmy przygotowani na optymistyczne pięćset siedemset osób na każdym spektaklu. Te dwa lata temu kończyliśmy grając dla dwóch i pół tysiąca osób w ostatni weekend, e, przez ostatnie wieczory. W zeszłym roku znowu graliśmy Sen Nocy Letniej i już chyba nie schodziliśmy poniżej tysiąca, dochodzi, dochodząc do prawie trzech tysięcy.
Mhm.
E, <laughs> więc naprawdę jakby zamieniło się w to po prostu koncert gwiazd rocka. Jakby nie, jak niezwykłe jest granie w plenerze dla trzech tysięcy osób, które słuchają, które zostają do końca, które mimo tego, że zaczyna padać deszcz, my zawsze mieliśmy wrażenie, że jak zacznie padać, to ludzie zaczną po prostu wychodzić, uciekać, ale w pewnym momencie pojawia się las parasolek po prostu i oni siedzą.
Mhm.
I jedynymi osobami, które przerywają ten spektakl, są nasi techniczni, którzy mówią po prostu fajnie, fajnie, ale jakby to nie jest wodoodporne.
No sorry.
I na szczęście też, jak to mówi John, bogowie pogody nad nami czuwają, bo zdarza się niezwykle rzadko, żeby odwołać spektakl w ogóle z powodów y, y, pogody, bo my gramy bez zadaszenia.
Mhm.
Nie ma zadaszenia ani nad sceną, ani nad widownią. To wszystko jest naprawdę otwarte, przez co jakby jeszcze bardziej się wpisuje w park, w park, w las.
No nie jest ingerencją w przestrzeń parku po prostu.
I jest tak, jest, nie jest ingerencją w przestrzeń parku i rzeczywiście bardzo ładnie ten, ten park nam pomaga, szczególnie w śnie nocy letniej.
I, i, i tylko kilka musieliśmy odwołać z powodu tego, że zap- albo zapowiadano wielkie deszcze, albo spadło na tyle dużo deszczu w ciągu dnia, że no nie chcieliśmy, żeby ludzie, ponieważ nie ma też krzesełek, nie ma leżaków, po prostu każdy może przynieść swój kocyk, może przynieść swój yy, kosz, kosz piknikowy.
Proszę bardzo. Taborecik.
My nie zaglądamy do tych koszy. Namawiamy, żeby przynosić kto co lubi. I jest to atmosfera rodzinno-piknikowo-artystyczna i mimo tego, że taka jest, to nadal wszyscy oglądają ten spektakl, co jest niezwykłe. Znaczy, świadczy o tym, że chyba jest całkiem <laughs> niezły, bo ludzie się wciągają w tę historię i siedzą dwie i pół godziny na tym śnie bez przerwy i wytrzymują do końca i, i naprawdę, naprawdę wspaniale reagują, wspaniale wchodzą w konwencję i bardzo się cieszą.
Mhm.
I rzeczywiście już, już nas naciskają, co w tym roku. W tym roku będzie. Od razu mówię, będzie. Zaczynamy dwudziestego piątego czerwca grać znowu Sen Nocy Letniej, ponieważ jest takim hitem, że wiele osób by nam nie wybaczyło, gdybyśmy go nie zagrali znowu, <laughs> ale jednocześnie przygotowujemy się do kolejnej premiery i będziemy grali dwa tytuły na zmianę i od y, drugiego lipca, drugiego lipca albo pierwszego lipca, nie wiem co jest we wtorek, teraz nie pamiętam, pierwszy wtorek lipca zaczynamy premierą Wieczoru Trzech Króli.
Mhm. Proszę bardzo.
I gramy przez cały tydzień, potem znowu kolejny tydzień jest sen i kolejny tydzień Wieczór Trzech Króli. Cztery tygodnie bite. Można nas spotkać w Wilanowie zawsze o dziewiętnastej trzydzieści. Co ważne, te spektakle są darmowe jako spektakle. Jedyna opłata, którą trzeba wnieść, to wstęp do parku, do ogrodów, bo powiedzmy sobie szczerze, tysiąc pięćset, dwa tysiące osób dziennie nie wpływa dobrze na zieleń i, i trawy i w ogóle, więc jest to opłata, która rzeczywiście pokrywa koszt odnowy potem parku i, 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 i sprzątania i ten, chociaż też muszę podziękować wszystkim, ponieważ przy takiej ilości osób to, w jakim stanie zostaje ten trawnik, ta nasza widownia po spektaklu, to się nie spotyka.
Mhm.
Przecież w porównaniu do tego, co, nie wiem, jakby jeżeli ktoś był w Londynie na przykład, na spektaklu w teatrze i został do końca i zobaczył, jak wygląda widownia spektaklu, teatru w Londynie, to ja byłem w szoku, ponieważ tam jakby jest przyjęte, że wszystko się zostawia, ponieważ jest, jest serwis sprzątający i oni sobie z tym poradzą, oczywiście to czyszczą. Natomiast ja jestem inaczej wychowany po prostu, ja nie umiem. I nasi widzowie, co jest super, rzeczywiście też potrafią o siebie zadbać. My ich, my, my ich o to prosimy, żeby też jakby spożyli, co mają do spożycia, ale wszystko, co do spożycia nie jest, żeby wzięli ze sobą z powrotem i rzeczywiście to się udaje. Bardzo dziękuję za tę kulturę osobistą również, która w tej, w tej kulturze naszej teatralnej się objawia.
Kuba, bardzo dziękuję Ci. Pogadaliśmy sobie na dwa ważne tematy, czyli powiedzieliśmy o jednym o teatrze, który ma największą widownię w Polsce, czyli Teatrze Objazdowym, i powiedzieliśmy o Szekspirze w Parku już od dwudziestego piątego czerwca. Pędźcie do ogrodów w Wilanowie o dziewiętnastej trzydzieści przez cztery tygodnie. Wspaniałe spektakle. Szekspir w Parku, koszyk, piknik.
w w w kropka szekspir w parku kropka p l jakby co, to jest najprościej.
Słuchajcie, o w w w kropka szekspir w parku kropka p l, czyli już wiecie, gdzie szukać. No cóż, Kuba, dzięki za przyjęcie zaproszenia, za przybycie do, do, na, na chwilową, za chwilowy powrót do domu.
Dziękuję bardzo. Było bardzo miło.
E, a Wam cóż, dziękuję, że jesteście z nami. To był sto drugi odcinek Rozmów na Magazynowej czternaście A. Oczywiście przesłanie jak zawsze. Czytajcie książki, chodźcie do teatru, chodźcie do kina na wartościowe filmy i dbajcie o przyrodę, naprawdę dbajcie o przyrodę. No i cóż, wiecie co macie teraz zrobić? Kliknąć gdzieś tam w ekraniku, żeby się pojawiały Wam później powiadomienia o każdym kolejnym odcinku Rozmów na Magazynowej czternaście A. Przypominam, możecie też słuchać tego jako podcastu. Dzięki, że jesteście z nami. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki.